Towarzysze, gdy wznosimy toast za zwycięstwo, chcę, by każdy z was zastanowił się, czego tak naprawdę pragnie. Gdzie chcielibyście się udać? Uwierzcie mi, traficie tam.
Halo? Richthofen? Wszystko w porządku? Zrobiliśmy, o co prosiłeś. Chyba o nas nie zapomniałeś, co?
Nie, Sami. Nie zapomniałem o tobie.
Już czas, Richthofen. Multiversum musi się skończyć. Paradoks musi zostać rozwiązany. Przynajmniej będzie szybko.
O co ci chodzi? Znaleźliśmy mechanizm zagarty.
Wiem. I przepraszam.
Richthofen. Walczyliśmy o to, czego pragnęliśmy. Spotkało nas więcej, niż byśmy chcieli. Za wszystkie chwile w naszym życiu, te dobre i złe. Nawet gdy nikt o nich nie usłyszy, a świat odwróci oczy. To ciągle się dzieje. Gdzieś. Wciąż walczyliśmy na frontach tej wielkiej wojny, ale zwycięstwo wciąż nie było nam dane.
Zawsze byliśmy skazani na porażkę. Monty powiedział nam prawdę. Całe to szaleństwo wynika bezpośrednio z naszej podróży. To właśnie my wywołaliśmy pęknięcie wszechświata. Oto prawda, którą objawiło mi Kronorium. Prawda, której nie mógł znieść Richtofen. Gdy nas nie będzie. Cóż, wszystko to, co wypluł z siebie eter, pierwiastek 115, apotikony, a nawet sam Monty, powróci znów tam, gdzie jego miejsce. Do mrocznego eteru. Nie powinno nas tu być. Nasz czas dobiegł końca. Lecz mimo tego całego bólu i cierpienia, które razem przeszliśmy, gdy zostawiamy za sobą to życie, mam nadzieję, że przynajmniej jednej rzeczy jesteście całkowicie pewni.
Nie, nie patrz, Eddie.
Byliście więcej niż moimi towarzyszami broni. Byliście moimi przyjaciółmi. Chciałbym wrócić do domu, do ukochanej, zanim spadły bomby. Choćby tylko po to, by móc umrzeć u jej boku.
Oczyma wyobraźni widzę, jak osiągam spokój, błogość. Siedzę pod kwitnącym drzewem, wsłuchując się w radosne krzyki moich rozbawionych dzieci.
Chyba chciałbym zająć się nauczaniem. Medycynę. Może patologię.
Im częściej o tym myślę, tym bardziej jestem przekonany, że byłby ze mnie świetny instruktor musztry. Zahartowałbym te dzieciaki.
Ja zaś chciałem siedzieć w swoim ulubionym barze. Póki jednak mam wódkę, jestem szczęśliwy.
Chciałbym wiedzieć, że przyniosłem chlubę mym przodkom i cesarzowi.
Ja chyba powinienem się zrelaksować. Znaleźć jakieś hobby. Może mógłbym otworzyć własną kostnicę?
Zastanowię się nad tym. Ale gdziekolwiek się nie udam, to wiecie, że będę zajebisty w tym, co robię. <laughs>
Do you believe it's morning? I'm alive, but that's the last thing on my mind. Do you believe it's morning? I'm alive, but that's the last thing on my mind.